To jest chyba bardzo prosta odpowiedź.
Jestem harcerzem.
Nie jestem hipokrytą. Skoro tak przysięgałem.
A przyrzekałem być wierny temu prawu.
Żeby być gotowymi do służby.
Mężczyzna powinien być zawsze gotów do akcji.
Jestem gotowy.
Uwaga, akcja.
A po alkoholu nie może na przykład samochodu prowadzić. I wtedy nie zawiezie kogoś do szpitala.
E, moim zdaniem większość naszego społeczeństwa nie jest w stanie kontrolować żadnej ilości.
Ja chcę mieć pełną kontrolę nad tym, co się ze mną dzieje i co się wokół mnie dzieje.
Daje mi to większą wolność i swobodę.
E, nie chcę i nie mogę. E, nie chcę e, z własnego wyboru, e, a nie mogę, e, bo muszę dawać przykład.
Że nie muszę go pić.
E, bo jest drogi, niezdrowy i boli po nim głowa.
Nie piję, bo jestem w porządku!
Każdy człowiek powinien pić z umiarem. Potrafię odmówić. Ja piję z umiarem. Dla mnie umiar wynosi zero.
Pokazujemy, że można żyć, można bawić się, można przeżyć to godnie to życie bez alkoholu.
Jest to wyzwanie dla...
Bardzo często ludziom to imponuje.
A co jest chwilowo trudniejsze niż na przykład nie pić na studiach?
Sorry, nie wypiję z wami.
Napatrzyłem się w swoim życiu w latach młodzieńczych zbyt dużo na alkohol i po prostu zwyczajnie mi obrzydł.
Widziałem mnóstwo osób, którym alkohol zniszczył życie, zniszczył życie ich bliskich. Nie pijąc, mam pewność, że nie zrobię tego swojej rodzinie.